Już w czasie studiów inżynierskich razem z kolegami w przerwach między zajęciami zaczęliśmy rozmowę i okazało się, że wszyscy interesujemy się lotnictwem. Pomyśleliśmy sobie, cóż, skoro jesteśmy elektronikami, dlaczego nie zbudujemy sobie symulatora lotniczego, takiego nie domowego, nie małego, ale czegoś większego. Tak rozpoczął się nasz projekt Aviator. Już rok po tym pomyśle rozpoczęliśmy przygotowanie do tego projektu, rozpoczęliśmy jego budowę, zakupiliśmy monitory, odpowiedni sprzęt komputerowy i tak przez ten okres z pomocą także innych osób z innych kół naukowych kontynuowaliśmy rozwijanie tego projektu i w tej chwili doszedł on do prawie finału. Mamy już praktycznie prawie gotowy kokpit i mamy nadzieję, że wkrótce będziemy mogli już w stu procentach polecieć tym samolotem.
Projekt Aviator jest rozwijany w Kole Naukowym Elektroników już od ponad trzech lat. W tym czasie środki pozyskiwaliśmy z różnych źródeł, głównie z grantu rektora dla kół naukowych, ale również różni zewnętrzni sponsorzy, firmy przyczyniły się w pomocy przy zakupie różnych elementów, między innymi sprzętu komputerowego, jak również podzespołów niezbędnych do wykonania elektroniki, która dzisiaj stanowi wyposażenie pokładu symulatora.
Znajdujemy się w tej chwili w symulatorze lotniczym Aviator. Jest to symulator samolotu Cessna sto siedemdziesiąt dwa w wersji z glass cockpitem, czyli jak widzimy, wszystkie wskaźniki są wyświetlane na ekranach ciekłokrystalicznych. Nasz symulator wyposażony jest w pełny kokpit, który możliwie wiernie odwzorowuje prawdziwy samolot. Pracujemy nad zbudowaniem pełnej elektroniki, która pozwoli sprawić, aby wszystkie przyciski, które są w naszym symulatorze, wywoływały rzeczywiste akcje w oprogramowaniu, z którego korzystamy. Dzięki temu możliwe będzie szkolenie operacyjne przed szkoleniami lotniczymi, a także Dobra zabawa umożliwiająca poznanie, jak lata się prawdziwym samolotem. Z powodu zastosowania technologii Glass Cockpit nie jesteśmy ograniczeni jednak tylko do modelu samolotu, o którym wspomniałem. Możemy zmienić treść wyświetlaną na ekranach wskaźników i zasymulować praktycznie dowolny samolot. Nasz samolot wyposażony jest w wolant. Wolant ten jest bardzo zbliżony do wolantu prawdziwego samolotu. System przepustnic oraz także wyposażamy go w inne systemy, tak aby możliwie wiernie oddać wrażenia lotu prawdziwym samolotem. Na monitorze najbliżej mnie widzimy wska- podstawowe wskaźniki parametrów lotu, sztuczny horyzont, prędkościomierz, wysokościomierz, wariometr, kompas. Na drugim monitorze wyświetlana jest nawigacja G P S, natomiast na dużych monitorach, które są widoczne z tyłu, wyświetlany jest widok taki jak z kokpitu samolotu. Wszystkie urządzenia są wyposażone w dedykowane przez i wykonane przez nas od podstaw płytki elektroniczne. Płytki elektroniczne komunikują się ze sobą oraz z komputerem za pomocą magistrali C A N. Jest to magistrala stosowana w na przykład pojazdach czy przemyśle, dlatego jest ona odporna na zakłócenia. I dzięki temu w bardzo prosty sposób możemy przeskładać wszystkie przyciśnięcia przycisków lub też w drugą stronę pewne parametry z symulatora wyświetlać na wyświetlaczach, które znajdują się w naszym kokpicie. Przygotowujemy się w tej chwili do lotu. Startujemy z wirtualnego lotniska Balice. W tej chwili silnik pracuje na obrotach jałowych i zaraz usłyszymy, jak wchodzi na pełne obroty. Rozpędzamy się w tej chwili na pasie startowym aż do osiągnięcia prędkości startowej około siedemdziesięciu węzłów dla tego samolotu. Podrywamy się do lotu. Zaraz przed nami będzie się rozciągał widok na Kraków. Po prawej stronie mijamy <clears throat> bazę wojskową w Balicach. Cały czas w tej chwili się wznosimy ze stałą prędkością. W tej chwili zmniejszam nieco moc silnika i kontynuuję lot na stałym pułapie. Widzimy przed nami kopiec Kościuszki. Z powodu tego, że korzystamy z wirtualnej rzeczywistości, możemy sobie pozwolić na zobaczenie różnych miejsc naszego miasta naprawdę z bliska. Troszeczkę sobie zwiększymy prędkość.
Samolotu słyszymy, jak silnik zaczyna nam pracować na wyższych obrotach. Też widzimy, jak zmieniają się tutaj na ekranie wskazania tego silnika. Przed nami w tej chwili kopiec Kościuszki. Lecimy w tej chwili z prędkością ponad stu węzłów. I teraz powolutku będziemy nasz krótki lot kończyć i zawracać nad terenami A G H w kierunku Balic. W tej chwili słyszymy dźwięk wysuwających się klap, które pozwalają nam raz jeszcze troszkę bardziej wyhamować samolot, a dwa zwiększają naszą stabilność przy wolnym locie. I widzimy, podchodzimy do lądowania. Delikatnie teraz podnosimy nos maszyny do góry, aby zmniejszyć prędkość opadania. I hamujemy na pasie startowym w Balicach, z którego przed chwilą wystartowaliśmy. Lot może nie idealny, ale jak to piloci mawiają, każdy lot, który kończy się bezpiecznym lądowaniem, bez uszkodzenia samolotu, jest lotem udanym. Dziękuję bardzo za wspólną podróż.
Koło naukowe pracuje nad nowymi ścieżkami rozwoju. Między innymi chcielibyśmy w tej chwili zbudować symulator szybowca z wykorzystaniem okularów wirtualnej rzeczywistości. To, co jest ciekawe w tym projekcie, to to, że integruje on osoby o różnych umiejętnościach, z różnymi zainteresowaniami. W projekcie oprócz Koła Naukowego Elektroników pracują również członkowie innych kół, między innymi Koła Konstrukcji Militarnych Adamantium oraz Koła Naukowego Volt. Prace niezbędne do wykonania pełnego symulatora wymagały zaangażowania wielu osób. W tej chwili zespół w ciągu tych trzech lat liczy już no ponad dwadzieścia osób. Mnie jako opiekunowi w tym projekcie podobało się to, że studenci byli w stanie się zorganizować i tak naprawdę stworzyć własne struktury, które finalnie doprowadziły do realizacji wszystkich zadań postawionych sobie w tym projekcie.